Dziś jest niedziela, oczywiście niepracująca. Teraz robię, robię śniadanko. Dzisiaj śniadanie robię chlebek z serem, szynką, zapiekany w piecu. Do tego dochodzi jajko, też zapiekane razem tym, z tym chlebem w piecu. Wcześniej oczywiście podsmażone troszkę na patelni, bo by się rozlało, rzecz jasna. E, sól, pieprz, ewentualnie jakiś sosik do tego. Takie dzisiaj śniadanko, a tutaj ta herbata z tego czajnika, który Sławek kupił. Miód malina, po prostu tak pyszna, że jestem w szoku. W szoku jestem. Słyszysz, Sławek? No nic, chwalę twoją, twój czajnik.
Yy, ty mnie za wszystko chwal, szafeczkę pokaż ładne.
Ej, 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 już się nie rozpędzaj.
Dzieciom robię.
O! Lian już gotowy, a Milan dopiero wstał. <laughs> Milan to jest cały Colin, naprawdę. W ogóle Colin jest na noc, został na noc u mojej mamy, bo na weekendy sobie Kolinek chce jeździć do babuńki. Słuchajcie, co mi wczoraj wysłał, to było tak słodkie. Wysłał mi wczoraj.
Gość. Kocham cię, skarbie. Jesteś bardzo najlepsza i kochana, i ładna. I superancka jak gość.
Mimi!
Szczepanku, mój kochany, się tak najbardziej cieszę, Bozie, bo...
Dobra, to byłam jak. I teraz przygotowuję śniadanko. O, słyszycie, jak on kaszle? To jest jakaś paranoja. I, o, i gość mi powie, doktorek, że nic mu nie jest. No. Z pewnością. Aha, i w ogóle to dzisiaj jedziemy też oglądać e, nowe auto. Chcemy zmienić auto e, na nieco większe. E, więc no, zaczynamy dzisiaj naszą e, przygodę poszukiwania nowego auta. E, jedziemy zobaczyć dziś pierwsze auto, które znaleźliśmy. Mi osobiście nie za bardzo się podoba, ale no, zobaczymy na żywo. Nie chcę mówić za głośno, no bo Sławkowi się bardzo podoba, no ale
Co? Co ci się nie podoba?
<laughs> podoba mi się to auto, które jedziemy zobaczyć.
No tak. Piękne.
Nie, nie przesadzaj.
Piękne.
Nie.
Tak.
Mi osobiście się nie podoba. Bo musiałabym tam wszystko zmienić. Musiałabym tam zmienić yy, siedzenia, musiałabym, nie wiem.
No nie widać tak.
No ale Sławek, no... Sławek, tak się nie robi!
Nie widać. To jest duży, rodzinny samochód.
Ale nie podoba mi się wnętrze. Nie ma panoramy.
Zobaczymy. Nie wszystkie auta muszą mieć panoramę.
No dobra, ale sam przyznaj, że panorama jest super właśnie w lato.
Yy, Wikusiu.
Ale Sławek, ty mi tu, ty mi tu nie pokazuj! Nie pokazuj mi tu tak!
Jedziemy, zobaczymy i wszystko.
Okej, dobrze, pojedziemy i zobaczymy. Odwieźliśmy dzieciaczki do moich rodziców i jedziemy teraz oglądać to autko nasze nowe, rodzinne. W sensie, no to jest dopiero pierwsze, które jedziemy oglądać. Mamy jeszcze chyba dwa, nie? Na oku.
No.
Czarne i bordowe. Teraz jedziemy oglądać srebrne, tak? Wszystkie te same modele, tylko inne kolory. <laughs> Także zobaczymy.
No i jedne z dachem, drugie bez dachu, jedne z kurami, tamte są.
No ja nie chcę bez panoramy. Nie, powiem wam tak. Chodzi o wyposażenie, tylko ja teraz widzę taką rozpieszcz- na takiego rozpieszczonego bachora, y, który nie chce auta bez panoramy, ale <clears throat> nie wiem, jak to wytłumaczyć. Jak już się przyzwyczaisz do czegoś, że na przykład masz, bo teraz mamy, wiecie, z panoramą, z wszystkim i tak dalej. I nie wiem, jakoś by mi się było ciężko przestawić do takiego auta bez panoramy, bo ta panorama właśnie mi się najbardziej podoba w aucie. Wiadomo, ja się nie znam na autach i tak dalej. Ja tylko patrzę wizualnie, jak auta wyglądają. No i mi się na przykład bez panoramy już nie podoba, bo się czuję klaustrofobicznie, jak tego dachu tutaj nie ma otwartego, w sensie odsłoniętego. Także no nie wiem. Zobaczymy. Myślę, że się nie przekonam do tego bez dachu, <laughs> ale bez panoramy, ale no nie wiem, muszę zobaczyć, jak to wygląda na żywo. No na razie jestem sceptycznie nastawiona. A ty co o tym sądzisz?
A ja lubię jeździć, ja lubię auta.
Aha, no to super. No, to Sławek lubi wszystkie auta, no.
A ja lubię, mi się wszystko podoba.
A ja, no ale żeby nie było, ja nie jestem rozpieszczonym bachorem, także rozumiecie, o co chodzi. Każdy ma jakieś tam swoje gusta i swoje preferencje, tak? No, ja mam takie akurat, jeśli chodzi o auto. Pierwsze autko, które oglądamy. Powiem wam, że na żywo dużo lepsze i jestem troszkę w szoku, że tak bardzo mi się podoba. Bardziej niż na zdjęciach na pewno. Fajne, no. Z tyłu też troszkę więcej miejsca i przede wszystkim, co najważniejsze, bagażnik jest dużo większy.
I co ci mówię, jak se siądziesz?
I co, jak się czujesz? No, napij się kawki, synek, napij się kawki. Nie, przestań. Że no nic, będziemy jeszcze sprawdzać. To jest dopiero pierwsze auto, tak jak mówiłam, które sprawdzamy. Umówimy się jeszcze na... żeby zobaczyć sobie inne, ale jak na razie no jestem pozytywnie i mile zaskoczona, no. Widzisz? Dobra, jedziemy się przejechać i zobaczymy, jak to w ogóle jeździ. Ja nawet nie chcę tym jechać, bo się boję, że zepsuję dopiero jak już będzie nasz to. To ten. No ale to mi się właśnie najbardziej podoba. Tu. To. Najbardziej mi zależało w sumie na tym. Już przeżyję to, że nie ma tutaj panoramy. Naprawdę. <laughs> Podoba mi się, no.
Sławek, skończ się bawić autem. Patrz na drogę.
Jeszcze nie nasze. <laughs> Ale ładne.
Nie no, jeszcze musimy z dwa zobaczyć, żeby podjąć decyzję. To jest dopiero pierwsze, więc wiesz, nie ma co się napalać, jak e, jeszcze nie widzieliśmy innych, tak? No proszę bardzo, jak mało potrzeba do szczęścia. Dziecko szczęśliwe.
Bardzo.
<laughs> Daj dziecku zabawkę, dziecko będzie szczęśliwe, proszę bardzo. E, czekaj.
Hamulec.
No mam hamulec.
I start.
Dobra, teraz ja na próbne jadę, Boże. Się boję. Nie lubię jeździć autami, które jeszcze nie są moje, wiecie o co chodzi?
Powoli.
Boję się, że zepsuję. Mami, mama sita, jeb słup. <laughs> Ej, nie. Tik, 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 tik. Dobra.
No i zaparkuj tam tyłem.
No wiem, spróbuję, czekaj.
Stój już lepiej.
Dobra.
Wsteczny.
Okej. Dobra, i teraz zobaczymy, czy uda mi się parkować, zaparkować do tyłu. Bez patrzenia do tyłu. Czekaj, tą kamerę muszę ogarnąć. O, o! I co, równo?
No widzisz na kamerze.
Dobra, trochę krzywo, ale... Dobra, już lepiej stopnie.
Tak. Py.
Jest! No fajnie.
Zadowolona? Fajny, nie?
No.
To jedziemy go oddać.
Jesteśmy już u dziadziusia i babusi. Halo, dzień dobry.
Powiedz ładnie. Mamusi.
Nie, tato, przestań. Nie.
Ja się wywróciłam.
A tu nasz malutki wędrownik. Malutki wędrownik. Zobaczcie, jak już fajnie choineczka stoi. <laughs> Dzień doberek. E, drugi dzień nagrywania. W sumie to zaczynam nagrywać dopiero pod wieczór. Słuchajcie, zdecydowaliśmy się jednak na, e, na to pierwsze auto.
Tari, dari, da.
E, tych innych nawet nie byliśmy oglądać, bo stwierdziliśmy, że no, tak nam się podoba, że nie ma sensu iść i szukać i tracić czas e, z ryzykiem, że to auto się po prostu sprzeda i no stracimy okazję, żeby go kupić.
Dzień dobry.
Będziemy zmieniać w tym aucie siedzenia. E, Zamówiliśmy już w Polsce e, siedzenia i będziemy tam troszkę zmieniać e, kilka takich małych detali w tym aucie, tak żeby to auto było w stu procentach takie, jakie my sobie, wiecie, tam wymarzyliśmy. I w sumie też fajnie, nie wiem czy wiecie, ale Sławomir uwielbia, że tak powiem, bawić się autami, lubi sobie coś tam pozmieniać w autach i tak dalej, i tak dalej, także sprawia mu to mega przyjemność i w sumie na lepsze nawet nam to wyszło. Jak wrócimy do Polski, to Sławek też właśnie będzie chciał coś robić z autami, jakieś tuningi, coś tam, coś tam, nie wiem w sumie, no dużo ma pomysłów w głowie, ale w każdym bądź razie w tym kierunku będzie chciał iść, jak wrócimy do Polski, więc też no, E, może sobie, może się też, wiecie, wykazać e, w naszych autach, które razem sobie tam gdzieś kupujemy i coś tam sobie pogrzebać, pozmieniać i tak dalej. No i to też jest fajne moim zdaniem, dlatego że to auto wtedy jest, wiecie, takie wyjątkowe i w stu procentach takie, jakie wy chcecie. Czekam na Sławomira, właśnie jechał po autko, wysyłał mi przed chwilą zdjęcia, wiecie, że przygotowali to auto fajnie z kokardą i tak dalej, także super to wyglądało wszystko. Tak to wyglądało, tak fajnie to wszystko przy, przygotowali. No ja musiałam zostać z dzieciaczkami w domu, Sławomir pojechał po auto. E, za chwilę będzie mi dzwonić, to tam wiecie, pójdę sobie jeszcze raz go <laughs> zobaczyć. Kolinek, ty też jeszcze nie widziałeś naszego auta rodzinnego nowego?
Widziałem,
No na zdjęciach, ale zaraz pójdziemy zobaczyć, zobaczymy, czy ci się będzie podobać, co?
Pikopą!
Proszę bardzo.
Jeszcze zrób! Tata, jeszcze zrób!
Dziękuję.
Tata, jeszcze zrób!
Dziękuję.
Jeszcze zrób, tata!
Dzięki, dzięki, dzięki wielkie, bardzo mi miło.
E, Tarira.
Tarina!
Gratulacje, gratuluję sobie i tobie, dziękujemy bardzo.
Tiryry.
No, happy mama. Idziemy zobaczyć nowe auto? Chodź, chodź, koleżko, chodź.
Gdzie te auto?
No zaraz zobaczysz. I co? Jak ci się podoba?
Mogę sam pojechać?
Ty sam chcesz pojechać?
Tak.
Chodź z drugiej strony. I co, jak ci się podoba? Tak czy tak?
Hmm. Tak i tak.
Oj, no to nie fajnie, chodź.
Jedź!
I, i...
Jedź! Ja będę jechać, okej?
Podoba ci się?
Ja będę jechać, okej?
Czekaj, mama włączy.
A baba! A coś...
Jak ci się podoba?
Chyba ja pojadę.
Ty chcesz jechać?
O.
No co ty? Robimy sobie swój profil. Wiktosia. Dobra, koniec na dzisiaj tych atrakcji. Teraz biorę się do robienia obiadu. Jak słyszycie, bobaski też są troszkę niecierpliwe, więc żegnam się z wami i widzimy się już we vlogmasie. Pa!